Wyobraź sobie ligę pełną nieprzewidywalności, korupcji i legend piłkarskich. Czasy, kiedy polski zespół potrafił awansować do fazy ligowej Ligi Mistrzów, ale jednocześnie rezultaty ligowych spotkań rozstrzygane były przy stoliku. Tak wyglądała polska liga lat dziewięćdziesiątych. Zapraszam na drugą część materiału. Kto rządził Ekstraklasą? Mimo trudnej sytuacji ekonomicznej kilka drużyn dominowało w lidze. Legia Warszawa, która zdobyła Mistrzostwo Polski w dziewięćdziesiątym czwartym i dziewięćdziesiątym piątym roku. Do tego trzy Puchary Polski. Widzew Łódź, który Mistrzostwo Kraju zdobył w dziewięćdziesiątym szóstym i dziewięćdziesiątym siódmym roku. Ponadto awansował do fazy grupowej Ligi Mistrzów. Lech Poznań, mistrz Polski z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, dziewięćdziesiątego drugiego oraz kontrowersyjnie przyznany tytuł w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Amica Wronki, która pod koniec dekady zdobyła trzy Puchary Polski z rzędu. Wisła Kraków, która pod koniec dekady zaczęła zdobywać medale za Mistrzostwa Polski. Była budowana przez Bogusława Cupiała. Pamiętne mecze lat dziewięćdziesiątych. Legia Warszawa kontra Widzew Łódź w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Mecz, który przeszedł na zawsze do historii polskiej piłki. Mecz o Mistrzostwo Polski. Legia prowadziła dwa do zera aż do osiemdziesiątej ósmej minuty spotkania. Widzew strzela trzy gole w końcówce i wygrywa trzy do dwóch, sięgając po tytuł mistrzowski kraju. Widzew kontra Brøndby. Walka o Ligę Mistrzów. Domowe zwycięstwo dwa do jednego i porażka dwa do trzech w rewanżu. Dały Widzewowi awans do fazy grupowej Ligi Mistrzów. Legia Warszawa w Lidze Mistrzów w sezonie dziewięć pięć dziewięć sześć. Warszawski klub dotarł aż do ćwierćfinału, gdzie odpadł z Panathinaikosem. To najlepszy wynik polskiego zespołu w tych rozgrywkach w historii. Choć Legia i Widzew spisywały się bardzo dobrze na arenie międzynarodowej, to nasza Ekstraklasa stała w miejscu. Ale budziło to nadzieję, że nasza liga może w końcu pójść do przodu. W tym miejscu chciałbym jeszcze raz przypomnieć o największym braku, jaki miał wtedy miejsce w polskiej piłce, czyli korupcji. Często było tak, że mecze wygrywali ci, którzy mieli większy portfel, a nie umiejętności piłkarskie. Wielu kibiców zniechęciło się do Ligi Polskiej, bo wiedzieli, że sędziowie ustawiają spotkania. Polskie zespoły zaczęły wypadać z europejskich pucharów, bo zamiast inwestować w swój klub, to zaczęły kombinować na to, żeby mieć budżet na ustawianie spotkań. Ciekawostki z lat dziewięćdziesiątych. Mimo wszystko był to barwny czas dla naszej ekstraklasy. Legendarni piłkarze, kontrowersyjne wydarzenia, a także sytuacje, które ukształtowały naszą ligę na zawsze. Wspomniany wcześniej sezon ligowy dziewięć dwa dziewięć trzy, który dał kontrowersyjny tytuł mistrzowski Lechowi Poznań. Legia i Ł K S Łódź potrzebowały wysokiego zwycięstwa w ostatniej kolejce, aby zdobyć tytuł. Jednak dopatrzono się niesportowego zachowania i wyniki tych zespołów anulowano, co przyczyniło się do tego, że mistrzem Polski został Lech Poznań.
Jeśli Polska licząca prawie czterdzieści milionów, a Polska sportowa powiedzmy połowa, uznaje, że są świństwa w naszym piłkarstwie, że wy to tolerujecie i ja jako wiceprezes związku mam to firmować. Ja kasetę u mnie w domu to oglądałem dziesięć razy. I to, co się działo w Krakowie, to nawet dziecko dwuletnie zauważy, jak to było nieelegancko robione. Jeszcze raz mówię, Polska widziała, a wy jesteście niewidomi.
Legia w latach dziewięćdziesiątych ostatni tytuł mistrzowski zdobyła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. W sezonie dziewięć dwa dziewięć trzy, jak przed chwilą wspomniałem, nie przyznano Legii tytułu mistrzowskiego, bo anulowano jej ostatni mecz. Sezon później udało się zdobyć pierwszy mistrzowski tytuł po dwudziestu czterech latach, wyprzedzając G K S Katowice jednym punktem. Do dzisiaj wiele osób nie wierzy w czysty tytuł dla wojskowych. A ty co uważasz o tej sytuacji? Stadiony w tamtych czasach miały swój specyficzny klimat. W tle była korupcja i ustawki, które były normą w tamtych czasach. Mimo tego była to era, którą wielu kibiców wspomina z sentymentem. Futbol miał wtedy swój surowy, autentyczny charakter, który odszedł wraz z modernizacją ligi. Wielu kibiców uważa, że przyznanie Polsce organizacji Euro dwa tysiące dwanaście zabiło klimat futbolu w kraju. Jednak wiele z tych rzeczy zostało i ma się świetnie do dzisiaj. Nadal nasza liga jest nieprzewidywalna. Faworyci potrafią zgubić punkty tam, gdzie nie powinni ich w ogóle stracić. Kibice tworzą dalej wspaniałą atmosferę na stadionach. Trybuny, choć się bardziej ucywilizowały, wciąż potrafią robić spektakularne oprawy i doping. Wciąż mamy polską myśl szkoleniową. Choć mamy na rynku wielu trenerów zagranicznych, to także w klubach pracuje wielu Polaków. Młodzi piłkarze dalej wyjeżdżają za granicę. Ekstraklasa nadal żyje swoim życiem. Liga często jest pełna kuriozalnych sytuacji, kontrowersji sędziowskich i niespodzianek. I na sam koniec słowa, które idealnie oddają to, co dzieje się w Ekstraklasie. Ekstraklasa to wyjątkowa liga, w której może wydarzyć się wszystko. I to czyni ją wyjątkową.